W poprzednim odcinku próbowaliśmy zrobić coś nielogicznego. Zobaczyć niewidzialne. W tym odcinku też będziemy robić coś niedorzecznego. Będziemy sklejać wodę. Zanim przystąpimy do eksperymentu, kliknij przycisk Subskrybuj w lewym górnym rogu, a otrzymasz powiadomienie o kolejnych materiałach zamieszczanych na naszym kanale. Ten eksperyment dobrze jest zrobić na dworze, tak jak ja. Jeżeli jednak zdecydujesz się wykonać go w domu, zadbaj najpierw o swoje otoczenie. Myślę, że idealnym miejscem do tego będzie łazienka albo czas kąpieli. Jeżeli chcesz zrobić go teraz, stań nad zlewem albo wykorzystaj miskę. Do wykonania eksperymentu potrzebujesz plastikową butelkę, pineskę i wodę. Zaczniemy od przedziurkowania butelki. W tym celu odwracamy ją do góry nogami, do góry dnem, właściwie ona nie ma nóg, do góry dnem i będziemy robić dziurki. Trzy dziurki, ale uwaga, one muszą być blisko siebie. Dobrze jest w tym celu wykorzystać linijkę. Jeżeli potrafisz się nią posługiwać, to odmierz na linijce pół centymetra. To jest pierwszych pięć kreseczek. Dziurka pierwsza. Od niej odmierzę pięć milimetrów. Mniej więcej już wiem, gdzie to jest. To są małe odległości. Druga dziurka i trzecia dziurka. Spójrz, jak małe są te odległości od siebie. Pineska nie będzie już nam potrzebna. Teraz napełniamy butelkę wodą. Tylko jak to zrobić, jak to mam taką, taki duży otwór, a tu mam taką wąską dziurkę. To może wykorzystamy lejek. Może masz w domu lejek, możesz go wykorzystać i wlać z dużego do małego. Popatrz, co się dzieje. Kiedy zakręciłam zakrętką, woda przestała lecieć. Ale to nie jest sedno naszego eksperymentu. Kiedy odkręcę, znów zaczną lecieć strumyczki wody, ale spójrz, w jaki sposób.
Kiedy złapiemy je, tak uszczypniemy tę wodę, nagle powstaje jeden strumyczek. Ponowne przejechanie palcem po butelce sprawia, że leją się znowu trz-, przez trzy dziurki. Sprawdzimy jeszcze raz. Jeden, trzy. Trzy w jednym. Dzieje się tak dlatego, że cząsteczki wody przyciągają się. Między innymi tak właśnie powstają chmury na niebie. Bo cząsteczki wody gromadzą się wysoko w górze w postaci pary wodnej i kiedy jest ich coraz więcej, to tworzą wielkie, wielkie chmury. A największą z nich jest chmura burzowa, cumulonimbus. Wróćmy do naszego eksperymentu. Zastanówmy się, co może mieć wspólnego strumyczek wody wypływający z butelki z Biblią. Z pewnością słyszałaś albo słyszałeś o tym, że chrześcijanie wierzą w Boga. Tylko słyszałeś pewnie, słyszałaś o tym, że jest Jezus, że jest Duch Święty, że jest Bóg Ojciec. No to w końcu ile tych bogów jest, bo mi wyszło aż trzech. Wyobraź sobie, że każdy z tych strumyczków oznacza jedno z bóstw. Jeden to jest Bóg Ojciec, drugi to jest Syn Jezus, a trzeci to Duch Święty. I one działają jednomyślnie. Każdy z nich ma inne zadanie, ale działają jak jeden. Niektórzy mówią, że to jest tak zwana trójca, ale takiego słowa nie znajdziesz w Biblii. Chodzi o trójjedynego Boga. Nasz Bóg jest w trzech osobach. Wierzysz w Niego? Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw nam swój komentarz pod tym filmikiem albo daj lajka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!